Firma z branży reklamowej, rozwijając swoją działalność, zauważyła konieczność lepszego zarządzania przestrzenią magazynową. Głównym celem było zwiększenie dostępnej powierzchni magazynowej oraz uporządkowanie grup towarów. Przestrzeń, jaką dysponowano, przestała odpowiadać rosnącym wymaganiom operacyjnym. W odpowiedzi na potrzeby firmy przeprowadzono analizę układu magazynu, która pozwoliła zidentyfikować obszary do optymalizacji. Kluczowym krokiem było przeprojektowanie układu przestrzeni oraz wdrożenie systemu regałów paletowych. Regały zostały zaprojektowane w sposób umożliwiający maksymalizację miejsca, jednocześnie dopasowując rozwiązanie do specyfiki przechowywanych towarów. Nasze regały paletowe zostały zaprojektowane z myślą o maksymalnej efektywności i trwałości. Dzięki modułowej konstrukcji są łatwe do dostosowania do zmieniających się potrzeb klienta. Charakteryzują się wysoką nośnością, precyzyjnym dopasowaniem do przechowywanych towarów oraz możliwością pełnego wykorzystania dostępnej wysokości magazynu. Dodatkowo ich montaż przebiega szybko, co minimalizuje przestoje w pracy. To rozwiązanie, które łączy funkcjonalność z elastycznością, zapewniając klientowi przewagę w zarządzaniu przestrzenią magazynową.